Proszę zobaczyć od razu na piec. Co pan myśli o tym piecu? Stary piec.
No genialne.
Węglowy.
Cześć! Gruba sprawa dziś. Coś mi się wydaje, że mnie czeka cały dzień gotowania. Może te potrawy nie są dla wprawionego kucharza wyzwaniem na cały dzień gotowania, ale ja jestem dość ślamazarny w kuchni i dla mnie to może być wyzwanie na cały dzień gotowania. Kawa, kawka, kawunia, kawsko, kawa. Dziś potrawy z kawy. Czy z kawą? A to dlatego, że partnerem odcinka jest marka Siemens, która sprezentowała mi ekspres do kawy EQ500 Integral z myślą taką, że ja wam ten ekspres zaprezentuję dziś, a ktoś z was może zdecyduje się go sobie kupić. Żeby więc odcinek był tematyczny, ustaliliśmy, że potrawa, którą dziś gotuję, będzie zawierała w sobie kawę. I na początku był taki pomysł, że może zrobić tiramisu, bo tam jest kawa i to takie pierwsze, co przychodzi do głowy. Ale uznałem, że to by nie było do końca fair w stosunku do was. Jakbym po prostu odwalił tiramisu, powiedziałbym kupcie sobie ekspres i poszedł spać. Uznałem, że podejdę do tego trochę ambitniej i zrobię takie bardziej niestandardowe rzeczy z kawą. Poza tym już robiłem kiedyś tiramisu. Co prawda z pomidorami. I takie nie do końca, że tiramisu, ale jednak coś było z tiramisu. Ja nie lubię tiramisu. Ja nie lubię deserów, w których jest alkohol, bo mi nie smakują. Dlatego zacząłem przeszukiwać internet w celu znalezienia jakichś przepisów z kawą. I część z nich wydawała się obrzydliwa, ale znalazłem trzy, które wydają się być dość ciekawe. No i zrobienie trzech to na pewno będzie niezłe kulinarne wyzwanie, dlatego odcinek powinien być długi. Plan jest taki, żeby zrobić zupę, żeby zrobić danie główne i żeby zrobić deser. Z tą zupą to było najciężej znaleźć jakąś zupę. Na początku znalazłem, że Amisze jedzą jakąś zupę z kawy, ale to jest po prostu kawa i do tego jakiś chleb wrzucony i to jest ta cała zupa. Ale na zagranicznej stronie vanhote.com znalazłem przepis na zupę kawowo-soczewicową. To brzmi dziwnie, naprawdę nie mam pojęcia, jak to będzie smakowało, ale jestem zaciekawiony. Jestem dość mocno tym zaciekawiony. Ale zacznę od przygotowywania żeberek, gdyż one najdłużej potrzebują. Żeberka są z strony, przepis ze strony Gotuję, bo lubię.
Kasia Guzik. Może nie będziemy za bardzo przedłużać tutaj i wezmę się już powoli za żeberka. Naleśniki chyba zostawię na koniec, ale zanim zaczniemy, to najpierw przygotujemy sobie kawkę i wam pokażę ten ekspres. A, nie widzicie go teraz. To przestawię kamerę i se kawkę zrobimy, bo ona się przyda do... Potrzebujemy do żeberek. Ile potrzebujemy? 3/4 szklanki mocnej kawy. Siemens EQ500 Integral to ekspres dla tych, którzy lubią eksperymentować z kawą i cenią sobie różnorodność wyboru oraz świetny smak. Dzięki temu urządzeniu można wybierać pomiędzy wieloma wersjami kawy z naciskiem na takie z mlekiem. Można sobie zrobić m.in. flat white czy też latte macchiato. Ale dla tych, którzy wolą klasyczne espresso lub americano, również oczywiście są i takie opcje. Ekspres jest bardzo wygodny pod względem czyszczenia, gdyż ma wbudowany system płukania, spieniania mleka, czyli Auto Milk Clean. W praktyce oznacza to, że ekspres jest po prostu dużym czyścioszkiem i w tej kwestii potrafi sam o siebie zadbać. Mycie pozostałych komponentów jest bardzo intuicyjne, poza tym na YouTubie można znaleźć jej instrukcję. Kupując ten sprzęt, sprawiasz sobie możliwość zrobienia w domu pysznej kawki rodem z kawiarni, tylko wtedy, gdy masz na to ochotę. Do końca stycznia 2022 roku trwa promocja, dzięki której przy zakupie tego akurat modelu na konto osoby kupującej zwrócone zostanie 300 zł. Po więcej szczegółów zapraszam do opisu, tam jest link, który przyniesie Was na stronę producenta. Wszystko, czego będziecie chcieli dowiedzieć się o tym sprzęcie, na pewno jest tam zamieszczone. Serdecznie polecam. Ja się zdążyłem do tego ekspresu przyzwyczaić w kilka dni i szczerze mówiąc, no jak ktoś by mi go miał teraz odebrać, to tylko siłą. Jak widzicie, dziś mam składniki przygotowane tak, że je wyjąłem z opakowań, więc to jest oznaka tego, że biorę sprawę na poważnie. Do przygotowania żeberek w sosie kawowym. A co to za włos? Potrzebujemy kilograma chudych żeberek wieprzowych, małą cebulę, nie miałem małej, więc zrobiłem z dużej pół, 3/4 szklanki keczupu, nie było napisane jaki, więc wziąłem pikantny Włocławek, 3/4 szklanki mocnej kawy, łyżeczka słodkiej papryki, łyżka octu czerwonego winnego, 2 łyżki porządne cukru, sól i pieprz, które sobie pozwoliłem zmieszać. Tu możecie trochę poczuć ducha starych odcinków, nie mam pojęcia co robię.
Bo było napisane, że potrzebny jest ten sos Worcester, nie wiem jak to się czyta. I za cholerę go nie mogłem znaleźć. I tak myślałem, myślałem, co zrobić. Czy mam jeździć po całych Katowicach i go szukać, czy po prostu zastąpić czymś. Więc wziąłem po prostu musztardę. Wiem, że to są dwie różne rzeczy, ale uznałem, że może musztarda tutaj też zagra. Zresztą tylko dwie łyżki mieliśmy go użyć, więc może to nie będzie aż taki problem. Zaczynamy od krojenia żeberek na mniejsze kawałki. Dokładnie niestety napisane, jak małe to mają być kawałki, ale może takie?
Pociął mnie i jeszcze grozi mojej dziewczynie. Kurde, on naprawdę nie żartuje.
I wkładamy je do naczynia żaroodpornego. 20 na 20 ma mieć to naczynie mniej więcej, ale ja mam takie. Mam jeszcze jakieś mniejsze. To będzie bardziej 20 na 20 chyba, nie? Tak na oko. Nie wiem, czy to dobrze, że to tak warstwowo, ale w przepisie jest 20 na 20. No nie będę się mądrzył. Teraz tak, ketchup łączymy. Ej, widzę duży minus w gotowaniu takim, jak to się robi na kanałach kulinarnych, że wszystko wykładasz, bo sobie kurwa dokładasz po prostu tych naczyń do mycia. W warunkach domowych to jest mało praktyczne. A, przepraszam. Zapomniałem, tu jeszcze było napisane solimy i pieprzymy. Dzisiaj już bym zepsuł na samym starcie. Ketchup mamy połączyć z kawą, cukrem, papryką, sosem, którego nie mam, więc u nas to będzie musztarda, octem, cebulą.
Dziwny pomysł.
I cebula, niestety, jest informacja, że ma być starta na tarce. Nie powiem, żebym był z tego powodu jakoś specjalnie zadowolony. Aaaa! Cieranie cebuli na tarce to jest hardcore. Mam warzechę w mordzie. Gdzieś ktoś kiedyś napisał, że to niby pomaga w tarciu cebuli. Nie wiem, czy to faktycznie pomaga, ale w tej sytuacji chyba nawet placebo się przyda. Dobra, i to wszystko łączymy ze sobą. No i teraz jest napisane, że to po prostu mamy tym zalać żeberka i do piekarnika nagrzanego na 190 stopni pieczemy 1,5 godziny, od czasu do czasu odwracając mięso. Szczerze powiedziawszy, trochę mnie dziwi, że nie każą tego tu najpierw zamarynować. Jak na moje, to to powinno chyba poleżeć trochę. Ale będę się trzymał przepisu.
Sraka.
To jak mi się nagrzeje piekarnik, to wkładam i wracam do was z tymi naleśnikami. To nie będą zwykłe naleśniki, bo zwykłe naleśniki już potrafię robić. I to jest kilku różnych przepisów. Kurwa, coś krzywo, nie? Wydaje się, krzywo się widzimy. Trudno. Świat nie jest symetryczny. Tu są składniki na ciasto do tych pancake'ów. Nie robiłem chyba nigdy tych takich amerykańskich, co się z tym syropem klonowym miałem. My będziemy z syropem kawowo-czekoladowym. Więc to jest tak, 1,5 szklanki mąki, 2 łyżeczki proszku do pieczenia, szklanka mleka, 2 łyżki cukru, 1,5 łyżeczki kawy rozpuszczalnej i...
I jedno jajo oczywiście.
A, no i szczypta soli. Do syropu zaś potrzebujemy 1/4 szklanki kakao, 1/4 szklanki cukru, pół szklanki kawy. Tam jest napisane, że kawa rozpuszczalna z wrzątkiem, no ale mam taki ekspres, to nie będę kawy rozpuszczalnej robił, nie?
I ekstrakt z wanilii. Jakiś taki jestem dzisiaj za bardzo ułożony.
Dziś prezentujemy Państwu przesiewacz SBS 1520 F2.
Proszek do pieczenia, kawa, cukier. A, zapomniałem. Dwie łyżki jeszcze roztopionego masła. Zapomniałem, bo mi się topiło. Mikrofalówka. Mleko też dodajemy.
Jajo.
Co do syropu, to sprawa jest dość prosta, bo podobno trzeba było wszystko wpierdolić do gara i nara. Znaczy, może nie, że łyżeczka tego ma być. Nie, że nara, ale na małym ogniu ma się to gotować. I tak powstaje syrop. Ale się obawiam o ich kształt, bo w sumie jak ja będę nakładał łyżką, to czy one się zrobią okrągłe? Ponoć jak się będą na powierzchni pojawiać bąbelki, to wtedy trzeba je przewrócić. No mogły być ładniejsze te placuszki. Może następna partia, bardziej się postaram.
And one, and two, and down, and three,
Takie chyba będą lepsze, co? Próbowałem jednego. Ciekawy jest, on jest w środku taki... Trochę jakby miał nadzienie, ale to nie jest surowe, ale mało kawowe. Ja bym chyba zamiast tej kawy rozpuszczalnej, która jest w przepisie, zrobił po prostu takie bardzo, bardzo mocne espresso i wlał do tego ciasta. Bardziej ma kolor kawy niż smak. Ale zobaczymy, jak z syropem będzie.
5, 6, and three, and one.
Moje pierwsze pancakes. Wolałbym co prawda zacząć od mięsa, bo jestem głodny. Ale no tak wyszło, że zaczynamy. To się chyba tak podaje, nie? Że się tak układa. Ja tylko widziałem w jakichś filmach. Nie, gdzieś może jadłem w restauracji, ale nigdy nie robiłem. Miała być jeszcze bita śmietana w przepisie, ale po pierwsze, dopiero teraz to zauważyłem, a po drugie, ja mam złe przygody z bitą śmietaną w tym programie, więc... O nie.
Ależ on żre.
Coś mi trochę nie gra w konsystencji tych placków, bo jakoś tak się kleją w środku. Tak powinno być. Ale to jest najmniejszy problem. Największym problemem jest to, Że ja tu w ogóle nie czuję za bardzo kawy. Placki smakują tak dość, powiedziałbym, neutralnie, a sos jest zdecydowanie przez czekoladę tutaj zawłaszczony. Kakao zawłaszczyło syrop. Zmieniłbym trochę proporcje, bo mogłem po prostu mocniejszą kawę zrobić. No i przede wszystkim w tych plackach to ta kawa rozpuszczalna to takie średnio kawowe. Trzeba było tam walnąć takie porządne espresso. No ale generalnie spoko, nie powiem, żeby to było jakieś niedobre. Aczkolwiek spodziewałem się chyba po prostu czegoś bardziej kawowego. Miejmy nadzieję, że pozostałe dania będą trochę bardziej kawowe. Tak jak wspominałem, z zupą będzie najwięcej kłopotów. Znaczy, może to nie będzie jakiś wielki kłopot, ale jest najwięcej składników. Czyli jest tak, podstawa ciecierzycy szklanka, nie ciecierzycy, a ciecierzycy puszka konserwowej.
Czerwonej soczewicy.
Ryż basmati.
Bulion warzywny 8 szklanek, kurkuma 2 łyżki. To jest ciekawy składnik. W różnych ciekawych miejscach w internecie można przeczytać, że jak się pije z niego jakiś wywar, to nie trzeba się przejmować pewnymi rzeczami, którymi obecnie przejmuje się cały świat. Nie żebym w to wierzył, ale po prostu taka zabawna ciekawostka. Marchewka jedna, pałka selera naciowego, cebula, trochę pieczarek, 3 łyżki oliwy z oliwek.
Mam na imię Czosnek.
I tu pozwoliłem sobie zrobić miks przypraw, żeby nie sypać każdej osobno. Tu jest łyżeczka suszonej kolendry, łyżeczka kuminu, czyli kminu rzymskiego i łyżeczka... Co tam jeszcze jest? Imbiru. Jeszcze będzie oczywiście potrzebna kawa, ale to sobie potem zrobimy. O czymś pewnie jeszcze zapomniałem, ale już biorę powoli do roboty. In a large pot saute the... Dobra, ale po polsku czytam, żeby się nie ośmieszać. W dużym garze podsmaż warzywa na średnim ogniu, na oliwie z oliwek 5 do 10 minut, regularnie mieszając. Jak ktoś ostatnio pisaliście, żeby zwilżyć palce przy krojeniu cebuli i wtedy to nie idzie do oczu? Na tą cebulę to jest kurwa tyle sposobów, że to już dawno nie powinno być żadnym problemem dla ludzkości. A jednak ludzie nadal płaczą. Łzy się leją. Cebula zbiera ponure żniwa. Uważam to w ogóle za pewnego rodzaju fenomen, że tak dawno się w tym programie nie przeciąłem.
Skilla ja mam, po pierwsze gangsterem jestem.
Przy selerze naciowym też powinno lecieć selero.
Nie.
Marchewka. A, przypomniałem sobie, kiedy się ostatnio uciąłem. Chyba jak robiłem gulasz tego Węgra, bo on potem się ze mnie śmiał. Jak ja trzymam nóż w ogóle. Dobra, pieczarki myślę, że nie są tutaj rozważane jako warzywa. A nie.
Chyba są, bo później nigdzie nic nie ma o pieczarkach. Czyli muszę jeszcze pieczarki. W ogóle to nie wiem, ile tych pieczarek, bo w przepisie jest 1,8 oz, ale uznałem, że sam zadecyduję, że tyle będzie ok. Nie wiem, ile to jest 1,8 oz. Nie wiem w ogóle, co to jest oz. Gdzieś się spotkałem w jakichś grach, ale szczerze mówiąc jestem tutaj ignorantem i dosłownego znaczenia. Na pewno chodzi o wagę. W Tibii chyba było oz. Pierdolić te nóżki, nie będę. Pozostanę tutaj konsekwentnym hejterem nóżek i możecie się kłócić ze mną. Pieczarki chyba mogą być mniej drobno, bo one i tak się skurczą. Dobra, mamy wszystkie warzywa i pieczarki, które też chyba uznano, że są warzywami w tym przepisie. I to teraz idzie do naszego gara z oliwą. 5-10 minut. Ma nam się to smażyć i ma to być mieszane. No dobrze. Powiedzmy, że z 10 minut minęło. Wiecie, na kamerze mam 8:30. Mamy teraz dodać ten czosnek. Nigdzie nie jest napisane, w jakiej formie, więc gnoja będę gniótł. I do tego teraz dorzucamy spices, czyli przyprawy. Kurkuma, która przyprawą chyba nie jest, bo nie jest uznawana jako spices tutaj. A, no i tam jeszcze było, że sól i pieprz. I ma być ten ogień średnio niski, czyli dam na 3. Pachnie to teraz jak curry. Czy ta zupa to będzie coś jak... Ale ja tu nie dawałem żadnego curry. Ale ten kmin pachnie trochę jak curry. Dobra, to się ma jeszcze parę minut robić. A ja sobie wodę zagotuję, bo ten bulion będzie potrzebny. Teraz mamy dodać soczewicę, ryż, bulion i kawę. Należy pamiętać, że ryż trzeba najpierw przepłukać pod zimną wodą. Soczewicę też należy opłukać. Nie pytajcie mnie dlaczego, może ujebane były, nie wiem, tak jest w przepisie. To są 4 szklanki bulionu i to są drugie 4 szklanki bulionu. Na przepisie jest, żeby dać 2 łyżeczki kawy. Ale ja zrobię tak, jak chciałem zrobić w naleśnika i po prostu wleję 2 espresso. I to się ma teraz gotować jakieś 20 minut. Chyba że w 20 minut nam się to nie zmięknie wszystko, to wtedy dłużej. Ale wygląda to dość ciekawie. Było napisane, żeby z ryżem jeść, ale ktoś mi pisał, żebym zrobił jakieś danie keto. Potraktujcie to jak keto. Żeberka wyglądają tak jak na zdjęciu. Proszę się nie sugerować tym, że one są czarne, bo one chyba mają takie być. Przynajmniej tak było na zdjęciu.
Ależ on żre.
O kurde. Ja w ogóle bardzo lubię żeberka, więc mogę być tutaj nie do końca obiektywny. Ale z drugiej strony to nie, powinienem właśnie być bardziej wymagający, bo jak jestem koneserem żeberkowym, to mam co do nich większe wymagania. Ciekawe, czy z tym sosem, co go nie miałem, dałem z niego musztardę, byłoby jeszcze lepsze, ale nie ma znaczenia. Świetny przepis. Nie wiem, czy bardziej mi smakują nawet takie niż klasyczne barbecue. Musicie sobie spróbować zrobić, jak lubicie żeberka. Pozwólcie, że zjem do końca, co? Jestem absolutnie zachwycony tymi żeberkami.
Warto było, kurwa.
Wracając do naszej zupy, to ona już jest cała miękka. Było w przepisie, że jak wszystko będzie miękkie, to wtedy dodajemy... Jezu, sorry za ten syf. Odsączoną ciecierzycę w puszce. Okej, i to się nam ma jeszcze trochę podgrzać. Jak się trochę podgrzeje, to praktycznie jest do serwowania. Było w przepisie, żeby jeszcze limonką polać. To jest zupa wegetariańska. Trochę wyszła gęsta. Nie wiem, czy za mało bulionu, ale raczej wszystko robiłem w miarę tak, jak miało być.
Żura.
Ej, naprawdę dobra zupa. Nie wiem w sumie, czy bardziej nie nazywać tego jakimś takim daniem. Ale naprawdę dobrze smakuje. Jeśli jakoś boicie się samego pomysłu kawa w zupie, to was uspokoję, bo ta kawa tutaj nie jest jakoś tak wyczuwalna, że o kurde, kawa w zupie, jak to można jeść. Ale czuć... Nie chcę brzmieć teraz komicznie, jak ci ludzie w kofeinnych kuchennych rewolucjach. Ale czuć taką nutę tej kawy, że ona dodaje tej zupie trochę takiego gorzkiego smaku. Naprawdę dobre, ale przeżarłem się. Podsumowując, żeberka i zupę zróbcie sobie, może niekoniecznie, ale bardzo polecam. Jedno i drugie będzie wam smakowało, najprawdopodobniej. Chyba że nie lubicie żeberek albo... No. Jeśli chodzi o te pancake'i, to raczej bym sobie darował, bo nic szczególnego. Na pewno są lepsze przepisy na nie gdzieś. Może ja coś źle zrobiłem, ale no nie zachwyciły mnie. W porównaniu do zupy i do żeberek nie ma podjazdu. Do zobaczenia. Nie wiem kiedy. Kawy piję teraz. Właśnie nie zadałaś takich pytań.
Będę ją pił długo, bo jak skończę pić, to muszę zacząć sprzątać, więc możemy już kończyć, bo nie chcecie oglądać, jak piję długo kawę.